Lepszy niż większość z nas tutaj, <laughs> więc wiesz,
Trochę sportowego.
Ale bazuny to jeszcze się odbywają, czy nie?
wypij coś.
Chyba tak. No
Tak?
my graliśmy jeszcze, jak to była, która 40 bazuna? Nie, 40, dobrze mówię? No jakieś ze 12, 15 lat temu. Coś takiego.
Kawałek.
To jednak zaśpiewamy, tak?
No ja tylko tak wyglądam, ale jestem po 40, no to...
Boże.
<laughs> Nie, nie.
To też wiesz, swoje już przeszedłem.
Oj.
To ten... No może coś jeszcze jednego takiego. To jest taka, jak to szło? W komnatach starych izb i komód zamczyska drżą szklane krople przy zielonych listkach, za szybą huczy rwąca życia rzeka. Z głębi talerza róża się uśmiecha, w latach mierzonych porcelany biegiem. Czas mnie przykryje kurzem jak śniegiem, bo gdy za szybą zawieje zamiecie, chciałbym tu spocząć w porcelanowym świecie. Wtem słodycz głosu tu do mnie dochodzi, to mi zza szyby cukiernica słodzi. Spojrzał się na nią niczym bawidamek, stary zalotnik do herbaty dzbanek. W latach mierzonych porcelany biegiem, czas mnie przykryje kurzem jak śniegiem, bo gdy za szybą zawieje zamiecie, chciałbym tu spocząć w porcelanowym świecie.
Pod półki niebem na spodeczku stała biało-złocista filiżanka mała. Chciałem jej szepnąć zaklęcia do ucha, lecz nagle pękła porcelana krucha. Klamkę szarpnąłem, lecz drzwiczki zamknięte, porcelany życie za szybą zaklęte. Z milczeniem krążę po pustych gablotach, z wyrzutem patrzy milcząca komoda. W latach mierzonych porcelany bieliem, czas mnie przykryje kurzem jak śniegiem, bo gdy za szybą zawieje zamiecie, chciałbym tu spocząć w porcelanowym świecie.
No ładne.
Tak, no ja to z moim kolegą graliśmy, on pisał teksty, Adam Beret-Mańczuk, a ja pisałem, akurat do tej napisałem muzykę i do paru innych.
Takie smutne troszkę.
Też swoje utwory piszę, ale też z różnych gatunków, bo śpiewam i poezję śpiewaną, ale śpiewam też muzykę celtycką, śpiewam jakieś różne rzeczy. Waitsa ostatnio śpiewam tak głosem, nie?
Trochę wyglądasz.
No, ktoś mi kiedyś powiedział, że w tym kapeluszu wyglądam jak ten Waits i dlatego postanowiłem się trochę wyedukować i posłuchać sobie i coś pograć właśnie Waitsa, nie?
<laughs> No nie.